Szanowni Państwo, wielkimi krokami, bo już za niespełna dwa tygodnie zbliża się wspaniałe wydarzenie, mianowicie czteroetapowy bieg pokoju pamięci dzieci Zamojszczyzny. Bieg, który upamiętnia tragiczne losy wysiedleń najmłodszych z naszego regionu. Warto do nas przyjechać, bo to nie tylko sport, ale piękne okoliczności przyrody. Biegacze, rolkarze, wózkarze yy, pobiegną, pojadą w kierunku Zwierzyńca, Krasnobrodu, Skierbieszowa z finałem na rynku Wielkim Zamościu już drugiego września. Naprawdę to bardzo fajne wydarzenie, warto tu być. Szanowni Państwo, to nie tylko sport, nie tylko kultura, ale także wydarzenia towarzyszące. Dzieci z zamojskich podstawówek pobiegną, aby uczcić właśnie y, tragiczne losy dzieci wysiedlanych w tamtym okresie. To spotkania z autorami wielu publikacji na temat wysiedleń, to zwiedzanie naszego pięknego Zamościa, dlatego tym bardziej warto tu być. Zapraszam serdecznie.
A nas powieźli furmankami. Furmankami nas wieźli. Tędy było na Kalinówkę i tamtędy przez las, a tędy drogą główną już wieźli tych nasiedleńców. Można było uciekać przez ten las. Ale gdzie było uciekać? Będzie ojciec uciekał, a dzieci zostawi? A dziecko ucieknie, pójdzie do lasu, to co będzie robić?
I później tych ludzi z trzynastki wywieźli do Oświęcimia. A tych z dziewiątka wzięli na plac, na taki, ojców wszystkich postawali. Ja przyleciała pod ten i płaczę. A tata mówi mój, cicho nie płacz, bo ci wygonię stąd.